Cześć, ja jestem Kawiak Jones i przez najbliższych piętnaście minut zabiorę Was do miejsca, o którym istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że nie mieliście nawet zielonego pojęcia, gdyż od momentu powstania w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku miejsce, w którym się teraz znajduję, było jednym z najbardziej tajnych i najlepiej chronionych miejsc w całej, yy, w całej wschodnich Niemiec i tak naprawdę nie było ani zaznaczone na mapach, był tutaj zakaz wstępu, ani nie można było tutaj nawet nad nim przelatywać. Także zapraszam, pokażę Wam mój bunkier. Historia bunkra, którą chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, jest o tyle trudna w opowiedzeniu, że żeby ją opowiedzieć, muszę opowiedzieć tak naprawdę dwie historie, które nakładają się na siebie bardzo, ale to bardzo mocno. Wynika to z tego faktu, że od roku trzydziestego dziewiątego, czyli od momentu budowy, do roku czterdziestego piątego w bunkrze operowali Niemcy i produkowali tutaj gazy bojowe, bardzo niebezpieczne gazy bojowe i tak naprawdę ten bunkier, który tutaj powstał, nie powstał tutaj po to, żeby chronić przed ostrzałem czy przed jakimś bombardowaniem. Ten bunkier powstał tutaj po to, żeby chronić to, co znajduje się w tym bunkrze przed tym, żeby się wydostało na zewnątrz. Natomiast po czterdziestym piątym roku, aż do osiemdziesiątego, do dziewięćdziesiątego drugiego roku tak naprawdę stacjonowali tutaj Rosjanie i przebudowali ten cały bunkier na atomowe stanowisko dowodzenia Paktu Warszawskiego. Przebudowa bunkra prowadzona przez Sowietów była prowadzona tutaj tak naprawdę w bardzo, ale to bardzo sowieckim stylu. Było to robione po pierwsze na szybko, po drugie na taniości, a po trzecie bez żadnego planu, o czym zresztą wam tutaj pokażę teraz, y, w ciągu najbliższych no, kilkunastu minut, które ze mną spędzicie w tym filmie. Natomiast jeżeli chodzi o to miejsce na przykład, to jakiekolwiek zrozumienie funkcji tego bunkra zarówno przed, jak i po utrudnione jest na przykład przez to, że w miejscu, w którym się teraz znajdujemy, znajdowała się kiedyś wielka hala produkcyjna. Natomiast Rosjanie przebudowali ją, podzielili, dorobili ścianki działowe i tak dalej i zamienili to tutaj na stanowiska, yy, na stanowiska, gdzie mogły stacjonować tutaj jednostki, specjalne jednostki bunkrowe, które się po prostu zajmowały obsługą tego bunkra. Także z hali produkcyjnej zostało to wszystko przebudowane do pomieszczeń. Tutaj są sanitariaty, tutaj po drugiej stronie są pomieszczenia, yy, zresztą mogę wam pokazać. Tutaj z tego co pamiętam znajduje się pomieszczenie lekarskie, są pomieszczenia wyłożone, yy, wyłożone płytkami, żeby po prostu ten lekarz, który tutaj tych, tych żołnierzy przyjmował, miał też jakieś warunki, yy, co do tego wszystkiego. No i najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że w miejscu, w którym ja teraz stoję, przed Rosjanami tak naprawdę mogła stać jakaś gigantyczna, wielka sprężarka i tak dalej i znajdowała się tutaj no, linia fabryczna no, dla bardzo, bardzo niebezpiecznych chemikaliów, o których też wam dzisiaj opowiem. Poza kwaterami załogi na pierwszym poziomie znajdowało się pomieszczenie detektorów powietrza, które możecie zobaczyć tam, oraz Oraz pomieszczenie, w którym się znajdował jedyny w sumie na terenie całego bunkra zbiornik na diesel, który miał funkcję taką awaryjną. W przypadku, kiedy wszystkie inne zasilania, jakie tutaj były, przestałyby działać, wtedy zaczynano korzystać właśnie z tego pojemnika dieslowego. I go wam właśnie teraz pokażę. Co nie widać na kamerze, a, a tak naprawdę czuć i to bardzo mocno, to jest straszna woń diesla dochodząca z tego pomieszczenia. Nie jest to też najczystsze pomieszczenie w całym bunkrze, ale tutaj też wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby powiedzieć o tym, że bunkier sam w sobie w ogóle nie jest czysty. Gdyż, no tak jak mówię, najpierw produkowano tutaj bardzo trudne i żrące środki chemiczne, później Rosjanie weszli tutaj swoimi ekologicznymi sposobami, zaczęli to wszystko przebudowywać do, do swoich celów. No a później ten bunkier stał tak naprawdę dwadzieścia, od dziewięćdziesiątego drugiego do dwa tysiące pierwszego, dziesięć lat stał zamknięty, był po prostu zasklepiony, nie było tutaj żadnego ciągu powietrza, więc atmosfera tutaj nie jest może najprzyjemniejsza i normalnie jeżeli wprowadzam tutaj grupy, no to te grupy razem ze mną poruszają się tutaj w maseczkach. Dzisiaj nagrywamy tutaj film, w związku z czym te maseczki będą tylko w miejscach najbardziej zakurzonych. Tak naprawdę nie powinienem nazywać tego miejsca bunkrem, gdyż bunkier to jest być może na węgiel na statku, a na pewno nie w takim miejscu jak tutaj. To, co tutaj powstało, to jest tak naprawdę podziemna fabryka, która została ukryta pod ziemią z kilku różnych powodów. Pierwszym powodem jest kamuflaż, żeby nie było widać tego z powierzchni po prostu e, ze zdjęć samolotowych i tak dalej. Drugim powodem jest, tak jak już wspominałem, chęć zachowania tego, co znajduje się tutaj w środku wewnątrz, żeby po prostu nie mogło to zaszkodzić środowisku, które się znajduje na zewnątrz. I trzeci powód tego jest taki, że substancje, które były tutaj przechowywane, były tutaj przechowywane pod ziemią, czyli przy zachowaniu stałej temperatury, tak jak już mówiłem, od sześciu do ośmiu stopni Celsjusza. I przez to, że to pomieszczenie się znajduje pod ziemią, ta temperatura była tutaj utrzymywana stała i była tutaj utrzymywana naturalnie, w związku z czym nie trzeba było jej sztucznie utrzymywać, a substancja, o której wam później opowiem, czyli trifluorek, trifluorek chloru, to jest substancja, która w temperaturze sześciu do ośmiu stopni znajduje się w stanie ciekłym, czyli w tym stanie najlepszym do, transport-, do transportowania, do składowania i tak dalej. Natomiast już tylko w temperaturze dwunastu stopni zaczyna wrzeć i ulega samozapłonowi. Rozmiar całej budowli, którą ukryto tutaj pod ziemią, to jest szesnaście tysięcy czterysta metrów kwadratowych. Znajdują się tutaj tak naprawdę dwa bunkry, jeżeli już mam pozostać przy tej definicji. Jeden z tych bunkrów to jest bunkier produkcyjny, w nim właśnie stoję. Natomiast jakieś piętnaście metrów pod nami, na najgłębszym czwartym poziomie, znajduje się bunkier magazynowy, w którym składowano produkty tego, co było po prostu wyprodukowane w, w bunkrze tutaj produkcyjnym. Co jest naprawdę bardzo ciekawe, to to, że bunkier był przygotowany do tego, aby wjeżdżały do niego pełnowymiarowe, normalny, no, o normalnym rozstawie kół, y, pociągi. I te pociągi miały wjazdy z obu stron. Jedno wejście znajdowało się w tamtą stronę, z tamtej strony, drugie wejście znajdowało się no logicznie, ale naprzeciwko. Natomiast miejsce, w którym ja teraz stoję, wam to teraz wygląda jako zwykłe po-, pomieszczenie, pokój, nie wiem, główny ciąg komunikacyjny i tak dalej. Natomiast miejsce, w którym ja teraz stoję, to jest tak naprawdę tunel kolejowy i ja się w tym momencie znajduję na peronie, za pomocą którego po prostu było wszystko, całe zaopatrzenie dla bunkra było rozładowywane i cała produkcja bunkra była wyładowywana.
W miejscu, gdzie kiedyś jeździły pociągi, gdzie kiedyś znajdował się pełnowymiarowy tor, w tym momencie powstały już nadbudówki, dobudowano oczywiście po wojnie przez Rosjan i w tej nadbudówce, do której Was właśnie teraz zabiorę, znajdowała się tak naprawdę bunkrowa straż pożarna. Za tą ścianą znajdują się zbiorniki na wodę. Tutaj były specjalne wskaźniki, za pomocą których można było poziom tej wody kontrolować. Czerwone rury to są rury do instalacji przeciwpożarowej. Z tego co pamiętam, natomiast niemieckie rury to, niebieskie rury to są rury, które doprowadzają wodę do tych zbiorników. Tu się znajduje również drabinka i za pomocą tej drabinki można było wizualnie kontrolować poziom wody, jaki się znajduje tutaj w zbiornikach. Przykład akurat tego zbiornika na wodę i tej, że tak powiem, bunkrowej stacji pożarnej to jest też dobry przykład na to, żeby wytłumaczyć Wam, w jaki w ogóle skomplikowany sposób, jak bardzo skomplikowane jest w ogóle poznawanie historii tego miejsca, gdyż tak naprawdę za czasów rosyjskich, tak jak widzicie, tutaj się znajdowała główna stacja pożarna i za pomocą tego wody, która się tutaj znajdowała, można było gasić, gasić pożary, które się gdzieś tutaj mogłyby ewentualnie wybuchnąć. Natomiast za czasów niemieckich stacja pożarowa znajdowała się na trzecim poziomie, znajdują się tam pojemniki wysokie na trzy poziomy, które służyły po prostu do zalania całego poziomu. Także stopień przebudowy, jaki tutaj zrobili Rosjanie, jest po prostu niesamowity i bardzo, ale to bardzo utrudnia nam też zrozumienie tego, w jaki w ogóle sposób to wszystko tutaj powstało, jakie było przeznaczenie poszczególnych pomieszczeń, jakie było przeznaczenie poszczególnych instalacji i jak Niemcy na przykład rozwiązywali wiele, wiele problemów, które powodowało to, że no znajdujemy się właśnie w bunkrze, w którym produkowano gazy bojowe. A zresztą o tym zaraz Wam opowiem. Cały bunkier zaczęto projektować w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, czyli na krótko przed rozpoczęciem drugiej wojny światowej. Budowa rozpoczęła się latem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i tak naprawdę trwała do czterdziestego trzeciego, do czterdziestego czwartego roku. Głównym założeniem budowlanym tutaj, jakie tutaj Niemcy sobie postawili, było po prostu zbudowanie obiektu stworzonego do produkcji gazów bojowych. Co to może oznaczać, że obiekt jest stworzony do produkcji gazów bojowych? E, może to oznaczać bardzo dobrą i bardzo wydajną wentylację, system wentylacji, który po prostu zapewniał bezpieczeństwo jakieś po, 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 powietrzne, oddechowe osobom, które się tutaj znaj-, znajdowały. Dlatego właśnie wszystkie ściany, które tutaj widzicie, wszystkie stropy i wszystkie sufity, jakie tutaj widzicie, są podwójne i we wszystkich stropach i we wszystkich ścianach znajdują się tunele wentylacyjne, które po prostu tworzą gigantyczny labirynt oplatający wszystkie pomieszczenia, jakie się tutaj znajdują. Zarówno za tą ścianą, po przejściu przez tych rur, znajduje się tak naprawdę pomieszczenie o szerokości metra dwudziestu, które, które służyło tylko i wyłącznie do odsysania powietrza do wieży, która się znajduje bezpośrednio nad nami.
Jak i za tą ścianą, za tym nawet całkiem fajnym włazem, który jakoś się otwierało. Nie, to się chyba tylko ciągnęło. O, tak. A w ogóle zanim to sobie otworzymy, możecie też zwrócić uwagę, że te wszystkie wejścia tutaj były plombowane. Rosyjscy dowódcy zdawali sobie doskonale sprawę z tego, że jeżeli dadzą żołnierzom, którzy na przykład tutaj nocowali, nieograniczony dostęp do systemu wentylacji, to taki żołnierz będzie mógł na przykład wyjść w sejfie, czyli w najbardziej bezpiecznym i najbardziej zabezpieczonym miejscu w całym bunkrze. A teraz zobaczcie, jak wyglądają te tunele wentylacyjne. To jest jeden z takich tuneli właśnie. Oczywiście, tak jak wspominałem, one były wszystkie bardzo mocno przebudowywane, gdyż Rosjanie w momencie, w którym oni tutaj weszli, system wentylacji, tak bardzo wydajny system wentylacji nie był im do niczego potrzebny, więc stwierdzili, co się nam tutaj przyda? Klima, chcemy mieć klimę. W związku z czym Rosjanie przebudowali ten cały system i zrobili z niego klimatyzację. Stąd też powsta- zaczęły powstawać tutaj w dziwnych miejscach takie włazy. Nagle się pojawiły miejsca, w których, tak jak tutaj, jest tak, że nie mogę na przykład dotrzeć do drabinki, która prowadzi do tego tunelu znajdującego się za tą ścianą. Tutaj nade, pode mną znajduje się dość głęboki otwór. To jest otwór tak naprawdę, który prowadził kiedyś aż do czwartego poziomu, czyli jakieś dwadzieścia metrów w dół, do najgłębszego miejsca w bunkrze. No natomiast przez Rosjan nie był on do niczego potrzebny, w związku z czym zasypali go gruzem, gdyż, tak jak mówiłem, Rosjanie pracowali tutaj w, bardzo mocno bez planu i bardzo mocno, no tak no naprawdę w dziki sposób. Możecie sobie zobaczyć, że to są miejsca zalane betonem z jakimś chudziakiem, z jakimś złomem w środku, z jakimiś drewniami, drewniami, żeby tylko po prostu było to jak najtaniej i jak najszybciej zrobione. Dlatego jakość po tych Rosjanach bardzo mocno kontrastuje tutaj też z jakością po Niemcach. Kolejnym przykładem tego, w jaki sposób ten cały bunkier jest pomieszany, jest na przykład to, co widzimy tutaj. Kiedyś znajdowała się tutaj wielka hala produkcyjna, natomiast Rosjanie stwierdzili, to jest ściana dobudowana przez Rosjan, to jest też bardzo ciekawe, że my już tutaj po ilości badań, jaką tutaj przeprowadziliśmy, jesteśmy w stanie powiedzieć, które ściany zostały zbudowane przez Rosjan, a które ściany zostały zbudowane przez Niemców. W każdym razie ta ściana została dobudowana tutaj przez Rosjan i tak jak możecie sobie zobaczyć, prowadzi donikąd. Naprawdę nie wiem, czy jest lepszy przykład na to, jak bardzo było to przebudowywane bez planu, niż to, w czym ja się teraz znajduję, czyli tak naprawdę no, tunel donikąd, pomieszczenie donikąd. A żeby było jeszcze śmieszniej i żeby nie pozostawał gołosłowny, stopień, w którym tutaj się znajdujemy, na którym się tutaj znajdujemy, prowadzi do tunelu wentylacyjnego, który idzie właśnie wtedy przez całą szerokość hali. Pod podłogą, na której siedzę, również znajdują się tunele wentylacyjne i tak jak cały bunkier ma tych, tego powierzchni tego wszystkiego szesnaście tysięcy czterysta metrów, bardzo dokładnie to pamiętam, to moim zdaniem, szacując, no znajduje się tutaj coś około dwóch do trzech kilometrów tuneli wentylacyjnych, gdyż nie wszystkie są w poziomie, niektóre są w pionie i na przykład pojawia się tutaj też pytanie, w jaki sposób liczyć powierzchnię tunelu wentylacyjnego, który ma osiemdziesiąt na osiemdziesiąt, ale ma trzydzieści pięć metrów wysokości i te trzydzieści pięć metrów trzeba się wspiąć.
O, i tak wam opowiadam o tej wentylacji, że znajdowała się tutaj, że znajdowała się tutaj, że znajduje się jeszcze pod nami, a to tak naprawdę wcale nie koniec tego wszystkiego, bo wentylacja znajduje się jeszcze... Wentylacja znajduje się jeszcze tutaj. I to jest wentylacja taka pod, pomiędzy stropem a sufitem, do której również jak najbardziej można wejść. Oczywiście jest to odpowiednio trudne, gdyż nie znajduje się tutaj żadna drabinka. Natomiast z tego co pamiętam, to właśnie w tej wentylacji znajdują się całkiem ciekawe książki, które w sumie pokażę wam, a czemu nie? Za mną. Tak, to chyba będzie tutaj. Teraz się tutaj muszę wtrążolić. O! O, znajduję się już właśnie w tym tunelu wentylacyjnym. Na dowód tego, jak Rosjanie to przebudowywali, proszę, zamurowana ścianka. Natomiast w tych tunelach wentylacyjnych można znaleźć tak naprawdę najciekawsze rzeczy i najciekawsze fanty. I to jest miejsce, w którym najczęściej żałuję, że nie mówię po rosyjsku, gdyż zobaczcie. Wszystko z epoki. Tutaj mam jakąś gazetę ichniejszą. Rok osiemdziesiąty piąty. Można sobie sprawdzić pogodę na Uralu, jaka była dwadzieścia parę lat temu. A to jest naprawdę tylko jedna strona, gdyż jeszcze się znajduje tutaj druga strona. Czyli tutaj. I tutaj się znajduje też masa książek z epoki, gazet i tak dalej. Oczywiście nie są to jakieś niesamowicie wielkie skarby, na zasadzie, że ma to jakąś wartość muzealną czy coś z tych rzeczy. Natomiast no, są to rzeczy najbardziej, jak najbardziej ciekawe, zwłaszcza jeżeli ktoś w ogóle mówi po rosyjsku, wtedy może coś więcej na ten temat powiedzieć. Co to jest i co to tutaj było. Tak w ogóle, tak w ogóle to chciałem wam się pochwalić, że nawiązałem współpracę z pierwszą marką. I pierwszą marką, z jaką nawiązałem współpracę, której nawet zostałem ambasadorem, tak mi kazali to określić przynajmniej, jest marka ciuchów, w których się właśnie teraz znajduję, które sprawdzam tutaj też częściowo, jak się sprawdzają w miejscach właśnie takich jak bunkier Falkenhagen, gdyż właśnie to z myślą o nich ta współpraca została nawiązana. Nawiązałem współpracę z marką RevolutionRace, która od tej pory będzie mnie we wszystkich filmach, w których będzie to oczywiście możliwe, no bo nie w jaskiniach, która od tej pory będzie mnie we wszystkich filmach właśnie ubierała. I od nich dostałem te ciuszki, o których wam teraz chciałem chwilkę opowiedzieć, dlaczego ja się w ogóle na to zdecydowałem, gdyż jak pewnie zauważyliście w poprzednich filmach, Kawiak chodzi zawsze w bardzo starych i bardzo obdartych ciuchach. Nie wynika to z tego faktu, że kawiak żre gruz i w ogóle nie ma co do garnka włożyć. Wynika to bardziej z tego faktu, że kawiak jest bardzo sentymentalny do rzeczy, które posiada. I tak oto na przykład spodnie i kurtka, w których głównie chodziłem tutaj, w których nagrywałem poprzednie odcinki i tak dalej, to są rzeczy, które już mam trzynaście czternaście lat. Ja je uznaję po prostu za swoje rzeczy szczęśliwe.
Ale w pewnym momencie zaczęło mi to już po prostu przeszkadzać, że odrywają mi się kieszenie, że przez te kieszenie zaczyna wszystko wylatywać, że wszędzie mam dziury, wszystko jest niedopasowane i tak dalej. Dlatego w momencie, w którym pojawiła się oferta od RevolutionRace, no to w sumie długo się nie zastanawiałem i powiem Wam szczerze, jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony z tych ciuchów, które tutaj dostałem i z tego upgrade'u, jaki zrobiłem. Dlaczego? Bo po pierwsze mam fajne, oddychające spodnie, które bardzo szybko schną i są też zrobione z bardzo mocnego materiału, który zapobiega ścieraniu i tak dalej. Druga rzecz jest taka, że te spodnie mogę sobie w miarę potrzeby wytworzyć, otworzyć po bokach i wywietrzyć, gdybym chciał na przykład trochę odpocząć i odsapnąć od tej temperatury, która gdzieś tam po prostu panuje. Trzecia rzecz i dla mnie najważniejsza, gdyż bardzo sobie cenię zdrowie moich kolan, jest miejsce na nakolanniki, które po prostu ochraniają moje kolana, które mogę sobie bez najmniejszego problemu wsunąć w te spodnie. Nie są to nakolanniki zaciągane na nogi, więc one się nie obniżają ani nie opuszczają, nie, nie utrudniają też obiegu krwi, który czasami jest strasznie przeszkadzający. Yy, kolejną rzeczą, na której bardzo mi się spodobało ubrania RevolutionRace, jest czujnik, on się nazywa Reko i to nawet nie jest czujnik, to się nazywa reflektor. W każdym razie większość ich sposobów, większość ich ubrań ma wszyte specjalne takie reflektory z jakiegoś nie wiadomo jakiego materiału, które po prostu działają w taki sposób, że jeżeli ktoś ma specjalny nadajnik na samolocie i tak dalej, no to może mnie w tym momencie bardzo łatwo z, zlokalizować i to działa podobno do głębokości nawet kilku metrów. Od nich dostałem również kurtkę takiego softshella, jak zresztą tutaj widzicie. Fajną rzeczą w tym softshelle jest to, że wszystkie, o, wszystkie kieszenie są w nim po prostu zamykane, natomiast coś, co w ogóle mnie zaskoczyło i pewnie teraz się będziecie śmiali, na jakim świecie żyje kawiak, jest to, że w rękawach jest zrobione dziura na kciuka, to znaczy przez to te rękawy się nie podwijają, przez to mamy też jakąś tutaj osłonę na tą dłoń i tak dalej. No i przez to jest to też o wiele wygodniejsze i cieplejsze, zwłaszcza jeżeli chodzi się w takich miejscach, w których się czasami coś przeciąga, to się zawsze gdzieś tam podwija, przeszkadza. Tutaj tego problemu nie ma. Także chciałbym, żebyście o tym wiedzieli, jako moi widzowie, że, żeby was o tym poinformować. Od tej pory jestem ambasadorem marki RevolutionRace. A w opisach pod tym filmem i pod w sumie każdym kolejnym możecie kliknąć na kody rabatowe i za pomocą tych kodów dostajecie kilka procent rabatu i możecie sobie zakupić takie same ciuszki, jakie ja mam właśnie tutaj na sobie. Tak, żeby jeszcze bardziej nakręcić i jeszcze lepiej pokazać Wam to, co znaczy tak naprawdę system wentylacji w tym bunkrze i że tak naprawdę można zwiedzać ten bunkier na dwa sposoby. Można zwiedzać ten bunkier normalnie, tak jak ludzie po schodach, słuchając opowiadania o historii i tak dalej, a można zwiedzać ten bunkier chodząc tak naprawdę tylko i wyłącznie po systemie wentylacji, nie używając absolutnie żadnych schodów i poruszając się głównie po, tu-, po pomieszczeniach, po tunelach, takich jak na przykład to.
To jest wejście do systemu wentylacji, tak naprawdę wchodząc tutaj, ja jestem teraz w stanie wyjść albo trzy poziomy dalej, znaczy głębiej jakby, albo wyjść po prostu na drugim końcu tego samego bunkra. I potraktujcie to tak naprawdę jako zachętę, gdyż cały kolejny odcinek mam zamiar poświęcić właśnie systemowi wentylacji i pokazać wam, w jaki sposób wygląda tutaj tak naprawdę trasa ekstremalna z Kawiakiem Jonesem. W bunkrze mogę tak naprawdę połączyć kilka ze swoich pasji. Jedną z tych pasji jest pasja historyczna, gdyż ilość historycznych informacji, które są tutaj zawarte, jest po prostu niesamowita i strasznie mnie też interesuje. A przez poprzedni rok, podczas kiedy brałem tutaj udział w pracach pomiarowych tego bunkra, tego całego budynku, które były tak naprawdę pierwszymi tak dokładnymi pracami pomiarowymi od momentu, kiedy ten bunkier powstał, no zdobyłem naprawdę dostęp do wielkiej ilości informacji, którymi się chętnie z wami podzielę. Drugą pasją, którą mogłem tutaj, którą chcę tutaj zaaplikować, jest moja pasja do penetracji ciasnych i ciemnych miejsc oraz zarażania kolejnych tą pasją. Bunkier jest po prostu do tego stworzony, dlatego w bunkrze można zrobić coś, co lubię najbardziej, czyli po prostu otworzyć jakiś właz w ścianie i z niej zniknąć. Zarówno wieżę, jak i bunkier, dla bezpieczeństwa tego, co znajdowało się tutaj w środku i tego, żeby się nie wydostało, zabezpieczone zostały trzy i pół metrową warstwą zbrojonego betonu. Wieża od góry, a bunkier po bokach. I w tym momencie wchodzimy właśnie do takiej trzy i pół metrowej grubości ściany. Tak jak wspominałem, cały bunkier został przebudowany przez Rosjan i my do tej pory tak naprawdę szukamy oryginalnych przebiegów tych tuneli wentylacyjnych, oryginalnych ścian, które tutaj były przed przesunięciem i tak dalej. I nawet teraz stojąc tutaj i nagrywając ten odcinek, dostrzegłem tak naprawdę, że tutaj, nie wiem czy kamera to odda, bo znajduje się to pod kątem, tutaj znajdował się właz do systemu wentylacyjnego, mniej więcej tego rozmiaru, który tak naprawdę został przez Rosjan zabetonowany, został przez nich niedokładnie zabetonowany, bo po prostu to cały czas tutaj jeszcze widać. I to jest na przykład tunel wentylacyjny, w którym mnie jeszcze nie było, albo byłem już w nim, natomiast nie byłem go w stanie jeszcze zlokalizować, że tak powiem, na siatce przestrzennej bunkra. Z okazji, że nagrywam tutaj też odcinek, stwierdziłem, że zabiorę do bunkra swój czujnik tlenu i po prostu czysto dla siebie, pro forma, sprawdzę, jakie mamy tutaj wyniki, gdyż bunkier sam w sobie powinien być dobrze wentylowany, natomiast jest tutaj wiele miejsc, które zostały zaczopowane po prostu, żeby utrudnić wejście do bunkra. No nie oszukujmy się, dlatego na przykład jak będę w jakichś głębszych miejscach, w, w, w głębszych częściach systemów wentylacyjnych, które są ślepe, będę sobie mógł sprawdzić, w jaki sposób wygląda w ogóle tam zawartość tlenu. Nie robię tego dlatego, że się martwię, robię to bardziej dlatego, żeby pokazać tym wszystkim dziesiątkom osób, które piszą komentarze w moich filmach, a skąd tam tlen, a jak tam powietrze, a jak tam się w ogóle oddycha, żeby im uświadomić, że to wcale tak nie jest, że jak się w momencie, w którym człowiek schodzi pod ziemię, to nagle kończy się tlen i to tego powietrza tam po prostu nie ma, a my nie mamy czym oddychać. Natomiast jak już tutaj siedzę i jak już tutaj sobie z wami rozmawiam, to wam też opowiem anegdotkę, gdyż cały poprzedni rok oprowadziłem po tym bunkrze No myślę, że no kilkaset, dwieście, trzysta osób około i bardzo często dochodziło do takich sytuacji, że ci ludzie odkrywali coś za mnie. Zresztą pokażę wam też później takie pomieszczenie, w którym, do którego trafiłem chyba po dwóch miesiącach od kiedy odchodzenia po tym bunkrze dopiero, bo tak bardzo było mi do niego nie po drodze, mimo że to jest bardzo duże pomieszczenie. Natomiast kiedyś doszło do takiej sytuacji, że weszliśmy pod podłogę, tak jak się właśnie tutaj teraz znajdujemy, i wpuściłem grupę po prostu na eksplorację tego wszystkiego, co się znajduje tutaj pod podłogą. Tam są tunele mniej więcej o takiej wysokości, czasami takiej. Jak są rury, to to jeszcze jakoś tam utrudnia i zawęża. Natomiast jeden z uczestników wyszedł mi wtedy stąd. O. Także ja się tutaj znam i mniej więcej wiem, gdzie można tu wejść, skąd można tutaj wyjść i tak dalej. Natomiast tylko i wyłącznie od Was zależy to, co Wy mi jeszcze w tym systemie tak naprawdę pokażecie, gdyż każdą wycieczką, jakakolwiek wycieczka by to nie była, czy w bunkrze, czy na zewnątrz miasteczku, którego tematu w ogóle jeszcze nie poruszyłem, bo znajduje się tutaj trzydzieści opuszczonych budynków nad nami, połączonych podziemnymi tunelami, a zaraz obok drugi kompleks, bardzo podobny do tego, w którym ja teraz jestem, tylko że on po prostu nie został jeszcze ukończony. I zarówno w miasteczku na powierzchni, jak i w tym kompleksie za płotem, jak i w tym komple- jak i w tym bunkrze, w którym się tutaj teraz znajduję, każda grupa znajdowała coś, o czym ja jeszcze nie wiedziałem. Także tak jak mówię, tylko i wyłącznie od Was zależy to, co Wy mi tutaj pokażecie i o czym Wy mnie tutaj uświadomicie, gdyż w tym miejscu jest jeszcze tyle tajemnic. I nie mówię to o tajemnicach rzędu Złotego Pociągu czy coś, tylko po prostu tyle tajemnic, tyle jakichś ukrytych połączeń, tyle ukrytych fantów, które są tutaj jeszcze pochowane, że to się po prostu w głowie nie mieści i tak naprawdę musiałem tu przyjeżdżać co tydzień przez długie, długie miesiące, żeby mógł to po prostu sobie wszystko na spokojnie zobaczyć. Po obu krańcach tunelu kolejowego, w którym się właśnie znajdujemy, znajdowały się śluzy dekontaminacyjne, za pomocą których zabezpieczano bunkier przed zagrożeniami atomowymi, przed zagrożeniami bakteriologicznymi oraz przed zagrożeniami e, chemicznymi. Dlatego się nazywa to też śluzami A B C. Śluzy wyposażone są w takie właśnie drzwi, takie wrota. One zostały oczywiście częściowo ogołocone przez złomiarzy, natomiast takich wrot jak tutaj znajduje się w całym bunkrze około będzie no około piętnastu siedemnastu sztuk i waga tylko i wyłącznie jednych z takich drzwi to jest siedem ton. Kiedyś zdarzyła się taka sytuacja, że chcieliśmy coś nagrać i zamknęliśmy te drzwi, a że one już trochę podkła- na podkładkach tutaj siadły troszeczkę, to zablokowały się po prostu na progu, na którym tutaj było trochę śmieci. I tak naprawdę jedna osoba została w bunkrze, my byliśmy jakby trochę na zewnątrz, to znaczy za tymi drzwiami wejściowymi i otwarcie tych siedmiotonowych drzwi zajęło nam prawie czterdzieści minut, żeby ta osoba, która jest za tymi drzwiami, mogła wyjść. I od tamtej pory jestem bardzo, ale to bardzo ostrożny, jeżeli chodzi właśnie o te drzwi. Natomiast nie o drzwiach chciałem wam tutaj też opowiedzieć, ale również o tym, co znajduje się tak naprawdę pod nami, gdyż cały dwustumetrowej długości tunel kolejowy, w którym się właśnie teraz znajdujemy, który, tak jak już wspominałem, został przebudowany, cały ten tunel kolejowy jest podwójnie podpiwniczony, to znaczy znajdują się pod nim Jeden i pół, a na, na tak naprawdę dwa poziomy yy, pod ziemi. To są tunele komunikacyjne, którymi płynęły wszystkie media z, do bunkra z zewnątrz. Te tunele komunikacyjne zostały oczywiście przez Rosjan przebudowane, tak jak tutaj mamy na przykład pierwszy, do którego ja wchodził nie będę, bo wiem, co tutaj jest. To jest bunkier, w którym się, znaczy to jest pojemnik, w którym się znajdował yy, po prostu diesel, także to jest miejsce, które jest bardzo zanieczyszczone, jest bardzo śmierdzące i, i, i po prostu woń diesla, jaka się stąd wynosi, jest bardzo cias-, bardzo mocna. Dlatego też te drzwiczki sobie zamknę, niech one sobie tutaj będą zamknięte. Tu była możliwość po prostu wsadzenia kłódki, żeby to wszystko domknąć. Natomiast najciekawsze jest to wejście, gdyż to wejście prowadzi również do jakiejś przepompowni dieslowej. Do niej wejdziemy sobie w kolejnym odcinku. I ta przepompownia dieslowa tak naprawdę sprawia, że można wejść pod tunele, które się znajdują pod tym miejscem, czyli miejscem, gdzie za czasów rosyjskich wjeżdżały ciężarówki, za czasów niemieckich pociągi. I tamte wejściem można przejść tak naprawdę za tą ścianą, wspiąć się do góry i dostać się tutaj. Także stopień skomplikowania, stopień pomieszania i stopień jakby tego przecinania się na różnych poziomach, w różnych płaszczyznach i tak dalej jest tutaj naprawdę niesamowity. I to jest coś, co jest przygotowane tutaj na trasę ekstremalną, gdyż te wszystkie właśnie tunele, które będę Wam pokazywał w kolejnym odcinku, to jest coś, co jest przygotowane na trasę ekstremalną, czyli na taką, że przyjeżdżacie tutaj do mnie w mniejszej grupie. Tą mniejszą grupę się nie skupiam już tak bardzo na tle i zarysie historycznym, tle i zarysie technicznym, natomiast skupiam się najbardziej tak naprawdę na tym, żeby <laughs> jak najwięcej czasu spędzić w jak najciaśniejszych miejscach tutaj w tej całej, w tym całym systemie wentylacyjnym. Jest tutaj możliwość zorganizowania dla Was jakby dwóch rodzajów wyjazdów. Pierwszy wyjazd jest takim wyjazdem lightowym, gdzie możecie sobie wejść w normalnych butach, w normalnych ciuszkach i tak dalej i wtedy przez sześć godzin sobie chodzimy po tym bunkrze, ja Wam opowiadam o pomieszczeniach, opowiadam Wam o jakichś technikaliach i o historii tego miejsca. Drugi wariant jest wariantem troszeczkę bardziej ekstremalnym, już dla osób, które nie boją się kurzu, otarć, siniaków i przede wszystkim ciasnych, klaustrofobicznych pomieszczeń. No i drugi wariant to jest właśnie wariant, w którym się skupiamy tylko i wyłącznie na labiryncie yy, tuneli wentylacyjnych, które tutaj się znajdują. To jest wariant, podczas którego wchodzimy na szczyt każdej z trzech wież, które się tutaj znajdują. No i po prostu eksplorujemy te miejsca i naprawdę czasami się zdarzy tak, że będziemy je eksplorować. Znajduje się tutaj na przykład jeden taki tunel, do którego udało mi się wejść dopiero po chyba siedmiu miesiącach, mimo że wiedziałem, że on tam jest. Ale uwierzcie mi, satysfakcja, jaką miałem z tego momentu, kiedy wszedłem do tego tunelu wentylacyjnego i to ja byłem ten, który zniszczył ten idealnie położony kurz na powierzchni, była po prostu niesamowita i do tej pory jestem z tego dumny. Tak wygląda to wejście od drugiej strony. Od drugiej strony, tak jak widać, jest to zabezpieczone łańcuchami. Było tutaj prowadzonych bardzo dużo prób włamań, żeby po prostu się dostać do tego bunkra na dziko, mimo że cały bunkier, jak i całe miasteczko znajdują się na terenie prywatnym. Natomiast za czasów Niemiec, za czasów rosyjskich tutaj się znajdowały mocne, silne wrota też przeciwatomowe. No i te wrota właśnie zabezpieczały tutaj ten wjazd dla ciężarówek, które tędy wjeżdżały, mogły jakieś mniejsze ciężarówki transportowe wjeżdżać tędy po prostu do bunkra. Widać tutaj też W jaki sposób, yy, jaką grubość ścian ma ten bunkier, tak naprawdę ten bunkier kolejowy, gdyż yy, znajdujemy się teraz w bunkrze kolejowym. Widać też, jaka to jest grubość zbrojenia. Zbrojenie, jak sami zresztą widzicie, jeszcze nie jest karbowane, także to jest jeszcze to wcześniejsza, ta przedwojenna wersja, tak jak mówiłem, z trzydziestego dziewiątego roku. Tak jak zresztą widać też przez tą małą szparę, która się tutaj znajduje, mamy na powierzchni całkiem fajną pogodę. Można powiedzieć idealną pogodę do chodzenia na bunkry, do chodzenia do podziemi, gdyż przy takiej pogodzie wychodzi się najfajniej, gdyż jak się wyjdzie z tego zakurzonego, e, zimnego, chłodnego, ciemnego miejsca do jasnego, zielonego miejsca, w którym grzeje słoneczko, no to jest po prostu super. Także jeżeli chodzi o ten odcinek, czyli pierwszy odcinek serii o Falkenhagen, to to by było na tyle. Nie mam też zamiaru rozciągać tych odcinków na dwadzieścia czy dwadzieścia pięć minut. W pierwszym odcinku zobaczyliście sobie mniej więcej pierwszy poziom. Poziomu oczywiście nie chcę pokazywać w całości, no bo nie ukrywajmy, zależy mi też na tym, żebyście tutaj do mnie przyjechali, żebyście sami to zobaczyli na własne oczy, żebyście sami to poczuli własnym nosem, własnymi łokciami, własnymi kolanami i tak dalej, żebym ja mógł wam własnoręcznie, własnoręcznie, we własnej osobie powiedzieć o tym, jak wygląda to miejsce, w jaki sposób to tutaj powstało i odpowiedzieć na wszystkie pytania, na jakie jeszcze będę potrafił. W drugim odcinku, tak jak mówiłem, zabieram Was na drugi, głębszy poziom. Na tym drugim poziomie znajdują się dwa najważniejsze pomieszczenia dla tego całego bunkra. I jeżeli chcecie zobaczyć, jakie to pomieszczenia i gdzie one powstały i dlaczego, no to zapraszam do kolejnego odcinka. Do zobaczenia, cześć!